No to dzisiaj obchodzimy Dzień Kobiet. Chciałbym się za ciebie zapytać, co według ciebie oznacza silna kobieta?
Taka, która ma odwagę przyznać się do swoich słabości i siłę, żeby nad nimi pracować. I nie ma wstydu, żeby o tym mówić głośno.
A jaką cenę płaci się kobieta silna, taka jak ty w showbiznesie?
Na pewno brakiem bezinteresownego uczucia. Wszyscy, większość mężczyzn traktuje cię jako zdobycz, profity, interes, trampolinę lub po prostu wygodne życie. A poza tym, no, chyba to jest taka największa cena. No i jeszcze zdrowie, bo chcąc spełniać swoje marzenia, prosperując w showbiznesie, który jest bardzo taki przebodźcowany i pełen niesprawiedliwych ocen, no, człowiek mierzy się z różnymi psychicznymi perturbacjami, które musi gdzieś tam sobie sam przetłumaczyć w głębi duszy, żeby nie odbijało się to później na jego samoocenie.
Dziś odbyła się konferencja Twarze Depresji, ale także wcześniej był twój program Naga Prawda, Naga Doda. Jaki efekt przyniósł właśnie ten twój program wymyślony przez ciebie?
Słuchaj, efekt był rewelacyjny. Bardzo serdecznie chcę podziękować wszystkim, którzy oglądali ten program na żywo. Bardzo dziękuję za wszystkie wpłaty, których dokonaliście. Było tam ponad kilkanaście tysięcy złotych z samego TikToka. <coughs> Więc bardzo dziękuję, bo to ponad 100 konsultacji dla dzieci i młodzieży. I uwaga, teraz wracamy. <clears throat> Więc chciałabym tę nagrodę dedykować wszystkim, którzy zrobili te datki, wpłacili. Bo ja oczywiście zrobiłam swoje, bo to, co umiem między innymi najlepiej, <laughs> czyli szum i wielkie, gorące wow. Natomiast namacalnie w to pomogliście wy, więc dla was ta nagroda.
Ogromne gratulacje dla ciebie też za ten pomysł. Co było dla ciebie największym wyzwaniem w walce w depresji?
Chyba przyznanie się sama przed sobą i ten moment, kiedy postanowiłam przyznać się też innym i przestać udawać, grać chojraka, szefa. <clears throat>
A to była ta świadomość wobec siebie, czy właśnie to otoczenie, jak zareaguje na to twoje środowisko?
Nie, moje środowisko, nie wstydzę się mojego środowiska. My jesteśmy transparentni między sobą i ile razy płakałam moim przyjaciółkom w rękaw po jakichś tam, wiesz, perturbacjach miłosnych. To człowiek, wiesz, sobie i ja, i one, no to wiemy, jak to jest między kobietami. <laughs> Natomiast wizerunek sceniczny i to moje alter ego bardzo różni się od tego domowego. Ja w ogóle nie pokazuję swojej wrażliwości, swojej takiej, wiesz, intymnej strony szerszemu gronu, więc to było takie Taki krok, wiesz, bardzo ważny dla mnie.
Osoby dotknięte depresją mają takie stany, że nieraz zakrywają ten lęk i ten swój stan uśmiechem. Jakie ty masz rady dla osób, które właśnie boją się pokazać i przyznać się społeczeństwu, że jednak dotknięte są tą depresją?
Przede wszystkim, wiesz, no nie mają takiej też obowiązku się przyznawać i głosić na prawo i lewo i dudnić tym. Też każdy też ma prawo swoje choroby w prywatnym gronie lub otoczeniu, czy tylko dla siebie przechodzić, jeżeli ma taką potrzebę. Wiesz, nie każdy jest w takim obowiązku. Natomiast najważniejsze jest to, żeby jak najszybciej sięgnąć po pomoc i żeby nie tańczyć tanga na złamanej nodze. I wiesz, nie skakać w dal, jak się ma połamany kręgosłup. To tak samo z psychiką. No nie udźwigniemy pewnych prostych życiowych rzeczy, jeżeli chorujemy, nasz umysł choruje.
Coraz częściej spotykamy młode osoby z depresją. Ty na swoich social mediach pokazywałaś też, informowałaś, że ostatnio przykry przypadek młodej dziewczyny, która skoczyła z składki na trasę. Co skłania osoby takie, które już podejmują taką mocną decyzję, żeby targnąć się na swoje życie?
Nie mam pojęcia, co musi być w głowie dziecka. Ja byłam tak radosnym dzieckiem. Ja właściwie, wiesz, no mnie choroba dotknęła grubo po trzydziestce, więc mimo ciężkiej doli w showbiznesie i niełatwych startów i kontynuacji, zawsze patrzyłam i patrzę pozytywnie na świat. Natomiast nie wyobrażam sobie, co musi być w głowie dziecka, które no, z racji swojego wieku powinno być beztroskie, pozytywne, uśmiechnięte, którego nie mają się, wiesz, problemy dorosłych. Jakoś tak wszystko to powinno iść gładko. Tak jak gładko szło, jak ja byłam mała. Nie wyobrażam sobie, naprawdę nie wyobrażam sobie, co musi się dziać w takiej głowie małej, żeby wziąć i zrobić ten krok wprost pod jadące auta.
Myślisz, że może być to spowodowane tą szerzeniem tego tak zwanego hejtu w mediach społecznościowych? Ty jako byłaś dzieckiem, no nie było aż takich tych rozwoju tych mediów społecznościowych, w ogóle nie było. Czy teraz właśnie ten świat mediów społecznościowych, ten świat TikToka, gdzie pokazywane są no tak naprawdę pato ci wszyscy influencerzy, którzy szerzą no, zło, to właśnie to skłania osoby do tego, żeby podejmować jakieś takie dziwne, straszne decyzje?
Na pewno nie mają przeciwwagi. Całkowicie są wsiąkli w tamto środowisko internetu, gdzieś zgubili swoje pasje, kontakt z rodzicami, kontakt z rówieśnikami, nie przez internet i emotikonki, taki żywy, prawdziwy. Obcowanie w naturze, rozwijanie swoich talentów, czy chociażby taka zwykła prywatność. Jak ja miałam kilkanaście lat i rozstawałam się z chłopakiem, bo on wolił Bartosiewicza jak Kelly Family, to nie wiem, nie dawaliśmy sobie, wiesz, pstryczków na Instagramie, nie ogłaszaliśmy tego na na Instastory i nie bludniła o tym pół szkoły, wiesz, w rolkach, przesyłając sobie jakieś tam zdjęcia i krytykując siebie nawzajem. Każdy miał jakąś taką swój świat. Nie musiał się mierzyć przy okazji no, dosyć tragicznej sytuacji zerwania z narzeczonym w wieku tam 11 czy 12 lat i jeszcze dodatkowo z takim ciężarem, ale o czym my mówimy, skoro dzieci wychowywane są przez tablety i przez iPhony i ani mama, ani tata nie wykazuje jakiejś większej chęci do tego, żeby porozmawiać z dzieckiem, zachęcić go do dialogu, przebywać z nim jak najwięcej, obserwować go, widzieć czujnym okiem, co się z nim dzieje, co jest nie tak, zareagować w odpowiednim momencie, rozwijać w nim pasję, jak najwięcej czasu z nim przebywać, odrzucać go od tego telefonu, odciągać go od tego internetu. Nie, oni jeszcze od małego ich tam wciągają.
Myślisz, że w szkołach też powinny się pojawić przedmioty, które będą no, pokazywały tą dobrą...
W szkołach powinien być całkowity zakaz telefonów. Całkowity zakaz. No nie, zresztą nie chcę się o tym gadać. Ale całkowity zakaz telefonów powinien być.
Myślisz, że to by pozwoliło właśnie na skupienie się na rozwoju dzieci, niż żeby wgłębiali się w ten świat internetu?
Na pewno zmniejszyłoby ryzyko i samobójstw, i chorób psychicznych, które social media bardzo, bardzo potęgują i stymulują. Uzależnienie od tej fejkowej dopaminy scrollowania to jest coś, co dzieci wciąga jak odkurzacz. A to powinno zupełnie gdzie indziej być to szczęście. I też budowanie swojej wartości i samooceny. Ten, który stworzył Microsofta, powiedział, że on tworzył go w garażu, robił to po to, komputery i tak dalej, żeby odciążyć rodziców, żeby mieli więcej czasu dla dzieci. Po to miały być stworzone te wszystkie komputery, żeby ludzie mieli więcej czasu na najważniejsze rzeczy, po co zostali powołani na świat, na kontakt z samym sobą i z drugim człowiekiem. I w życiu się nie pomyślał, że to się tak skończy, że to, co stworzył, spowoduje, że oni będą dla dzieci mieli właśnie jeszcze mniej czasu. Że oni po prostu tak się w te komputery, wiesz, zapatrzą i uzależnią, że i oni, i ich dzieci nawet siebie zauważać nie będą.
Myślisz, że osoby takie jak ty z show biznesu, osoby znane, powinny szerzyć i prowadzić profilaktykę na swoich kanałach, żeby właśnie pokazywać, jak powinno funkcjonować się na co dzień? Swojego doświadczenia przekładać to na przyszłość.
Nie, to nie jest nasz obowiązek. To powinni robić rodzice, którzy są tak samo zaburzeni i tak samo mają problemy jak dzieci, więc przecież są ich lustrzanym odbiciem i to są właśnie te wszystkie deficyty nieprzepracowane.
A my możemy to robić przy okazji jakiejś tam misyjności, czy jeżeli sami to przeszliśmy, ale to nie powinien być nasz obowiązek, tylko opiekunów, bo powołali na świat nie po to, żeby, nie wiem, chwalić się ciążą czy prokreacją, czy tego, że już są matkami czy ojcami, tylko po to, żeby później mieć tą ciężką pracę wychowywania dziecka, a nie składać to na karb, nie wiem, piosenkarki czy aktora, który swój Instagram traktuje bardziej jako tubę dla swoich fanów, żeby wiedzieć, kiedy ma koncert albo kiedy gra spektakl.
Julia WIENIAWA, udzielając wywiadu dla Show Newsu, dla Klaudii, powiedziała, że nie jest usatysfakcjonowana z tego, jak wygląda jej życie prywatne i przeżyłaś też wiele w swoim życiu. Co byś, jakby zadzwoniła do ciebie Julia, co byś jej poradziła?
Że nie może szukać w showbiznesie faceta. Że nie może szukać w showbiznesie faceta, bo to jest taki lep na interesownych ludzi, którzy będą ją traktować tylko i wyłącznie jako trampolinę, jako gwarant profitów i wygodnego życia. Iluzorycznie dając jakieś poczucie bezpieczeństwa na początku, jakąś tam, nie wiem, może gotowanie obiadów, masaże stóp, ale później koniec końców zawsze wychodzą kompleksy, degradowanie tej kobiety i nigdy nie jest 50 na 50, nigdy nie ma takiej równości w tym uczuciu, że tyle samo przynosimy do stołu i kobieta zawsze wchodzi, zaczyna nosić spodnie, zaczyna wchodzić w tą męską energię, bo nie da się bez końca czy faceta utrzymywać, czy ciągnąć za sobą, czy być lokomotywą. I to budzi frustrację, brak szczęścia, jak w jej przypadku. Powinna, nie da się też tego połączyć, więc powinna szukać poza światem show biznesu.
To tak jak ty wspominałeś, że królowa bez króla zawsze będzie też królową.
Oczywiście, bo nie można szukać, nie można swojej wartości i swojej oceny uzależniać od drugiej osoby. Ani facet od kobiety, ani mężczyzna od kobiety. Urodziliśmy się w jednym kawałku, nie potrzebujemy drugiej połówki, żeby być kompletni.
No tak, chciałem się zapytać o twoje zdanie dotyczące wyborów prezydenckich. Zbliża się już jest okres wyborczy, zbliżają się wybory. Jak ty patrzysz na to wszystko, to co się dzieje w Polsce?
To znaczy?
No ten szum, ten przekrzykiwanie się kandydatów, którzy są w jedną stronę, idą niektórzy w drugą. Kandydat prawicowy idzie w stronę Donalda Trumpa, który wiadomo ma, no teraz pokazuje światu, kto rządzi.
Ja się nie udzielam politycznie i nie mam zamiaru tego zmieniać. Mimo że mam bardzo jasne stanowisko w tej kwestii.
Ale bierzesz udział w wyborach.
Oczywiście, że tak.
A zdradziłabyś swojego kandydata, czy zawsze masz jakiś taki dzień, siadasz przed wyborami i patrzysz, kto cię interesuje?
Kwestia dnia, żeby nagle podjąć decyzję, to każdy, kto jest patriotą i czyj kogo los, inaczej, jeżeli los naszego kraju nie jest nam obojętny, a raczej nie powinien być i jakkolwiek jesteśmy wdzięczni za przelaną krew za nasze państwo i naszą ojczyznę, to nie załatwia się tego w ciągu jednego dnia. Ale nie uważam, że jako artysta jestem zobligowana do tego, żeby dzielić moich fanów, bo uważam, że to jest podział. Jeżeli bym wskazała jedną partię czy jedną osobę, bo automatycznie jakby no, ta druga partia poczułaby się trochę niezrozumiana, pokrzywdzona niż ta pierwsza faworyzowana. Mówię o moich fanach oczywiście też.
W Stanach Zjednoczonych właśnie gwiazdy właśnie kierunkowują te swoich kandydatów.
A tam to jest cyrk na kółkach, daj spokój. Znaczy nie mówię, że w ogóle polityka to jest jeden wielki cyrk. Też nie polecam, żeby aż tak bardzo się angażować emocjonalnie, bo mam wrażenie, że my się tutaj zabijamy i skaczemy sobie do gardeł przy każdym stole wigilijnym, jak tylko jest ruszany temat polityki. Natomiast koniec końców tam na górze piją sobie wódeczkę, opozycja z opozycją się świetnie bawią. I wszystko mają zaplanowane już parę lat do przodu. Kto, za co, wiadomo, że za nasze i kiedy.
Doda, na koniec szybkie strzały do ciebie. Gdybyś mogła zmienić jedną decyzję w swojej karierze, co by to było?
Na pewno nie wychodziłabym za mąż dwa razy. Uważam, że to jest część kariery.
Co było dla ciebie najtrudniejszym, ale jednocześnie najważniejszym życiowym sprawdzianem?
Depresja właśnie. I myślę, że dałam sobie radę, stawiałam temu czoła i cały czas to robię, ponieważ lubię ona wracać, więc trzymam się w ryzach i mam taki bardzo higieniczny tryb życia, jeżeli chodzi o toksycznych osób, toksyczne osoby, toksyczne sytuacje i też sama staram się nie prowokować takowych.
Czy jest ktoś, komu chciałabyś jeszcze raz powiedzieć dziękuję albo przepraszam?
Mojej babci, świętej pamięci. I to, i to.
Kiedy ostatnio coś zrobiłaś po raz pierwszy w życiu?
Za każdym razem, jak jadę na wakacje, to robię coś po raz pierwszy w życiu. Staram się eksplorować świat i doświadczać nowych rzeczy, dlatego lubię jeść dziwne rzeczy, lubię rzeczy, które związane są z adrenaliną.
Gdzieś, wiesz, i pływać, i podróżować, i skakać, i plądrować. No uwielbiam to. Czyli ostatnio na Wietnamie.
Gdybyś mogła zmienić jedną rzecz w postrzeganiu kobiet w showbiznesie, co by to było?
Przede wszystkim chciałabym, żeby miały takie samo równouprawnienie, jeżeli chodzi o życie miłosne, bo też Julia Wieniawa powiedziała, że dlaczego facet singiel może sobie zaliczać przysłowiowo panienki i jest uznawany za chojraka, kasanowę, super, przystojniaka, lovelasa, natomiast jeżeli robi to kobieta, no to już jest wiadomo kurwą, prostytutką, puszczalską szmatą. Kobiety się zabijają takiego faceta, mimo że znalazł swoje przyrodzenie na śmietniku. Natomiast jeżeli kobieta ma takie doświadczenie z mężczyznami, no to już faceci tak niekoniecznie ją traktują na poważny związek, no bo za duży ten licznik jest u niej, prawda? Więc sami siebie, wobec siebie mamy wybiórczą moralność. Jeżeli chodzi o mnie na przykład, to ta wybiórcza moralność i podwójne standardy są na przykład jeżeli chodzi o bycie singlem. Ostatnio to doświadczyłam, ponieważ nigdy nie byłam długo singielką, to jest mój pierwszy raz. <laughs> Bardzo sobie to cenię i to jest świetny czas, żeby robić taką introspekcję i dobrze wybrać w końcu partnera. Mam wrażenie, że im dłużej jesteśmy sami, tym lepiej później wybierzemy i nie dajemy się tej presji otoczenia. Właśnie o tę presję chodzi mi. Dlaczego nie robią takiej presji facetom? Facet sam na wakacjach, gdzieś zobaczysz napis, o jaki biedny i sam. O Jezu, jaki samotny, bez żony i dzieci. Jak ty, chłopie, skończysz? No jak, z 40 laskami na plaży z drinkami z kokosa, wiesz o co chodzi? A analogicznie, jeżeli dziewczyna jedzie z koleżankami czy z kolegami, bo przecież to nie muszą być od razu mężowie czy narzeczeni, Boże, jak ona skończyła, bez bąbelka, samotna, wiesz, pewnie z kotami tam za palmą czającymi się. W ogóle, co to w ogóle ma znaczyć, <laughs> wiesz, to jest w ogóle absurd. Albo w ogóle na przykład jeżeli chodzi o rozstania. Facet może sobie rozstawać się i zaczynać bez końca. Jaki ma wigor, jaki on odważny w tych decyzjach. Nawet 60 lat, może mieć 20 lat młodszą. Super, good for you, jaka piękna żona. Analogicznie 60-latka z 20-latkiem albo w ogóle po prostu z siódmym facetem, bo jej nie wychodziło tyle razy. Nie no, wariatka. Szon, wariatka, czub. Nikt jej nie chce, albo ona nikogo nie chce, bo ona taka zbyt wymagająca, wszystko jej źle. No po prostu baba oszołom, prawda? Więc te same organizmy, te same sytuacje, te same błędy w wyborach partnerów, a dwie różne oceniania, więc chciałabym, żeby było równouprawnienie w życiu miłosnym.
Na koniec, gdybyś mogła przytulić siebie z przeszłości, w którym momencie by to było i co byś sobie powiedziała?
Jak przyjechałam sama do Warszawy i miałam 13 lat i zostawiłam dom rodzinny za sobą, zaczęłam pracę w Teatrze Buffo, a potem w internacie zaczęłam mieszkać sama i liceum nowe, zmiana szkoły, zmiana wszystkiego. Chyba wtedy, jak tak sama chodziłam z tej szkoły do tego teatru, czułam się bardzo samotna. Wtedy bym się przytuliła i bym sobie powiedziała, że Uśmiechnij się, nie daj się, będzie super.
Doda, dziękuję ci bardzo i jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.